Czy wiesz, że Wojewódzki Sąd Administracyjny w Opolu w dniu dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego roku stwierdził, że ograniczenia i restrykcje mogą być wprowadzone tylko ustawą, a więc uznał, że ograniczenie praw i wolności obywatelskich, w tym przypadku wolności gospodarczej, może być dokonane tylko ustawą, natomiast nie rozporządzeniem Rady Ministrów. Co to znaczy? To znaczy to, drogi przedsiębiorco, że jeżeli poniosłeś konkretne straty, które można w sposób wymierny przeliczyć, możesz żądać odszkodowania od Skarbu Państwa. Pewnie zadajesz pytanie, ale jak to? Istnieje taki artykuł czterysta siedemdziesiąty pierwszy Kodeksu Cywilnego, który mówi o poniesionych kosztach, czy też stratach, a także utraconych korzyściach, które można się domagać od osoby, w związku z którą działaniem albo zaniechaniem poniosłeś konkretną stratę. W tym przypadku tą instytucją, czy też tym podmiotem jest Skarb Państwa. Odszkodowanie jest tak naprawdę w pełnej wysokości, czyli poniesioną stratę, ale także utracone korzyści. Tutaj nie chodzi o porównanie bezpośrednio korzyści, jakie osiągnął podmiot przed epidemią, do tych korzyści, które mógłby osiągnąć, gdyby tej epidemii nie było, ale także należy brać pod uwagę stan epidemiologiczny do wliczenia tych strat. Dlatego, że po prostu przychody danego przedsiębiorstwa byłyby zaniżone wskutek braku przemieszczania się ludzi z uwagi na właśnie na epidemię. W piśmie procesowym radcowie prawni, adwokaci wykażą w sposób prawidłowy związek przyczynowo-skutkowy między nałożeniem restrykcji niezgodnie z, no, z hierarchią aktów prawnych, a poniesioną stratą. Natomiast z samego wyliczenia tej straty niezbędna będzie, tak moim zdaniem, opinia biegłego rewidenta. Opinia, która w sposób rzetelny, wiarygodny, klarowny dla sędziego przedstawi wyliczenie poniesionej straty czy też utraconych korzyści. Opinia taka przyspieszy postępowanie, procedowanie przed sądem i przybliży tym samym przedsiębiorcy, który poniósł konkretną stratę, do otrzymania odszkodowania, a więc do sukcesu. Zachęcam Państwa do składania pozwów już teraz, bo będzie ich po prostu więcej. Nazywam się Łukasz Zarzycki, dziękuję za uwagę. G L C News.